Oprawa G K M U, derby południa dla Rzeszowa, derby Wielkopolski dla Unii. Zapraszam na kibicowskie podsumowanie tygodnia. Zanim przejdziemy do materiału, to mam dla Was ważną informację. Ruszył mój Instagram, na który będziecie mogli wysyłać mi zdjęcia, filmy, informacje, ciekawostki, czy po prostu będziecie chcieli się ze mną skontaktować. Dzięki Waszym treściom moje filmy będą obszerniejsze w różne kibicowskie materiały, a co za tym idzie, ciekawsze. Zapraszam do obserwacji Instagrama i dzielenia się swoimi kibicowskimi przeżyciami. Najpierw zacznę od omówienia minionego tygodnia, który zaczął się w czwartek o godzinie szesnastej w Tarnowie. Tego dnia odjechane zostały wielokrotnie przekładane derby południa pomiędzy Unią Tarnów a Stalą Rzeszów. W Jaskółczym Gnieździe tego dnia zasiadło cztery tysiące pięćset kibiców, z czego około stu pięćdziesięciu kibiców gości. Gospodarze nie zaprezentowali żadnej oprawy, ale za to tak relacjonują to spotkanie na swoim Facebooku. Unia Tarnów versus Banda Chuja. Tego dnia w najgorszym z możliwych terminów na derby, który po raz kolejny wymusza telewizja, zbieramy się klasycznie na środku pierwszego łuku i od początku meczu lecimy z głośnym dopingiem, w przeciwieństwie do niesłyszalnych sąsiadek z Ukrainy. Nasi kolarze kolejny raz w tym sezonie, pomimo wyraźnej woli walki, ulegają w ostatnim biegu, tym samym przegrywając mecz czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu. A my, jak zawsze, dumni po zwycięstwie, wierni po porażce. Internetowe napinatorki ze Stali Rzeszów na żywo jak zwykle nie pokazały klasy, więc standardowo w internecie wylewają swoje pięć groszy. Naszego stadionu się czepiacie, a swój obsrany przez gołębie macie. Następny mecz domowy czeka nas w niedzielę ósmego czerwca. Już dziś zapraszamy wszystkich tradycyjnie do młyna. Do następnego. Czy wygrywasz, czy nie, Unia to my. A tak opisują ten mecz kibice gości. Mimo beznadziejnego terminu i niepewnej pogody zbieramy się pod stadionem i dwoma autokarami wyruszamy na wioskę. Wejście na sektor szybkie, sprawne i o dziwo bezproblemowe. Przed gruzowiskiem dołączają do nas kibice z prywatnych aut. W sumie na sektorze melduje się około sto pięćdziesiąt osób, co zważając na okoliczności uznajemy za dobry wynik. Na płocie wieszamy dwie nasze flagi oraz transparent wspierający Taia Woffindena. Będąc na sektorze, wypatrujemy przedstawicieli wiejskiej brygady, którzy rekrutując do młyna dzieci z okolicznych szkół, pojawili się na stadionie dopiero kilkanaście minut przed rozpoczęciem spotkania. Przez całe spotkanie prowadzimy doping na dobrym poziomie, wymieniając się uprzejmościami z gospodarzami. Po czwartym biegu w górę idzie sektorówka Stal Pany. Nasi zawodnicy po wielkich bólach, mękach i cyrkach z taśmą startową wygrywają kolejne derby, podtrzymując tradycję wpierdolu derbowego. Tym razem bezflagowcy postanowili zrobić wyjątek od reguły, wieszając na płocie flagi ze świętej pamięci Krystianem Rempałą I dwie dodatkowe flagi. Tak pamiętają o Krystianie, że zapomnieli wspomnieć o nim przed drugim biegiem, zwłaszcza że mamy końcówkę maja. O oprawie też zapomnieli. Rozumiemy, że dzieci kończą rok szkolny i plastyka jest ważniejsza niż przygotowanie mniejszej lub większej oprawy. Podsumowując, na torze wpalnik, na trybunach wpalnik, ale to jeszcze nie koniec. W lipcu poprawimy. Ona by tak chciała wygrać derby, a dostała tylko chuj w zęby. P S. Na południu żadna zmiana. Jaskółka ma żurawia za pana. Mecz zakończony wynikiem czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu dla Stali Rzeszów. Trzy dni później, w niedzielę pierwszego czerwca o trzynastej na Stadionie Miejskim w Rzeszowie miejscowa Stal zmierzyła się z Unią Leszno. Na trybunach zasiadło cztery tysiące dziewięćset kibiców. Wspominam o tym meczu ze względu na Taia Woffindena, który tym razem pojawił się w młynie swojego aktualnego klubu. Mówię tym razem, ponieważ nie tak dawno był pod wieżą na Olimpijskim. Jak każdy wie, Tai ma świetną rękę do kibiców i potrafi zaskarbić sobie ich sympatię. Również w niedzielę pierwszego czerwca w Gnieźnie Start pojechał z Wandą Kraków. Wspominam o tym meczu ze względu na fajną akcję przeprowadzoną przed meczem z okazji Dnia Dziecka. Mecz z Wandą wypada nam w Dzień Dziecka. Wspólnie z klubem organizujemy strefę dla najmłodszych kibiców Startu, w której czekało sporo atrakcji. Zainteresowanie było bardzo duże, a największą radość sprawiło malowanie transparentu przez małe pociechy. Co do samego meczu, to bez większej mobilizacji formujemy młyn. Dopingujemy przez cały mecz, jednak lejący żar z nieba mocno daje nam we znaki. Razem z nami na sektorze delegacji Apatora i Dyskoboli, którym dziękujemy za wsparcie. Mecz zakończony zwycięstwem gospodarzy pięćdziesiąt siedem do trzydziestu dwóch. dwudziestego dziewiątego maja o godzinie osiemnastej piętnaście na Golęcinie w Poznaniu P S Z jechał z Unią Leszno. Na stadionie zasiadło pięć tysięcy kibiców, w tym ekipa wyjazdowa Byków. Niestety tego dnia nie pojawili się żadni kibice Lecha Poznań, a szkoda, bo w końcu mielibyśmy przykład kibicowskich relacji spoza żużla na żużlu. Mecz zakończony zwycięstwem Unii pięćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu. Dzień później na Wrocławskiej sześćdziesiąt dziewięć Falubaz Zielona Góra pojechał z Rowem Rybnik. Na trybunach pojawiło się około dziesięć tysięcy kibiców, a Falubaz nie zaprezentował tym razem żadnej oprawy. Jedynym tak naprawdę ciekawym kibicowskim momentem z tego meczu było to.
Mecz zakończony zwycięstwem Zielonogórzan czterdzieści osiem do czterdziestu dwóch. dwudziestego dziewiątego maja na Hallera w Grudziądzu G K M zmierzył się z mistrzami Polski z Lublina. Na trybuny przyszło sześć tysięcy pięćset kibiców, a gospodarze tak relacjonują to spotkanie. Czwartkowy wieczór spowodował, że frekwencja na sektorze i ogólnie na stadionie niższa niż zwykle. Niejako dopełniło to treść naszej oprawy pod hasłem Against Modern Speedway. Prezentujemy okazałą sektorówkę skierowaną do ligowych władz. Worek pieniędzy. Mecz w T V i cieszący się z tego faktu prezes Ekstraligi. Mecze w piątki, czwartki, zakazy wyjazdowe, coraz droższe bilety. Z tym się nie zgadzamy i głośno będziemy o tym mówić z trybun. Na płocie flagi osiedlowe, sektor niebo plus płótno poświęcone Robertowi Dadosowi, a na gnieździe Good Night Left Side oraz ryzykanci. Poza tym na płocie transparenty, skierowany do lokalnych pismaków szczujących na nasz klub, wzywający do rozbudowy stadionu oraz z pozdrowieniami dla naszych braci za kratami. Wisiał również transparent z naszym sprzeciwem odnośnie relokacji migrantów. Z nami tego dnia Polonia Bydgoszcz piętnaście, Lechia Gdańsk piętnaście oraz delegacja L K S-u Łomża. Dziękujemy za wsparcie. Mecz zakończony zwycięstwem gości czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden. Za to pierwszego czerwca w niedzielę G K M pojechał kolejny mecz, tym razem ze Stalą Gorzów. Kibiców na trybunach sześć tysięcy osiemset, a gospodarze tak relacjonują to spotkanie. Z racji rozgrywania meczu w Dzień Dziecka, otoczka spotkania była niecodzienna, ale po kolei. Ze względu na pogodę mecz został przyspieszony o kwadrans i zaczynaliśmy bez prezentacji, w związku z czym oprawę zaprezentowaliśmy podczas pierwszego biegu, a na nią składał się transparent Młodzi wyznawcy starej wiary oraz żółto-niebieskie baloniki. Doping początkowo prowadzony przez młodych ultrasów, a później pod okiem naszego młynowego przez dzieciaki. Niektóre z nich już teraz mają niezłą charyzmę. Możemy spokojnie patrzeć w przyszłość naszego młyna. Na płocie standardowy zestaw flag plus transparenty P D W oraz większy stadion. Po zwycięskim meczu wielu ludzi pozostaje na stadionie świętować zwycięstwo. Szkoda, że po dwóch ostatnich przegranych meczach to tylko my zostaliśmy podziękować zawodnikom za walkę. Znamy jak zawsze wsparcie Polonii Bydgoszcz, Lechii Gdańsk oraz delegacje Stomilu Olsztyn oraz Chojniczanki Chojnice. Dziękujemy i do zobaczenia.